Cześć, ja jestem Marcel TV i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w parkur ninja. To jest pierwszy odcinek na tej serii. O, już wyciszam, bo wiem, że głośno jest. Już ściszyłem. Ale jak widzicie, w lewym górnym rogu mam jedynkę, czyli to znaczy ile mam killi. Dobra, lecimy strzelać. Oj. Dobra. Polecam ogólnie zagrać tę gierkę. Naprawdę, może was wciągnąć. Ale nie zapomniałem powiedzieć. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale. Polecam. Bardzo serdecznie polecam. Czy tam gorąco, jak tam wolicie. Bo odcineczki są naprawdę przekozackie. Oj, trochę mi przelagowało, ale dobra, muszę trochę się tutaj uleczyć. Dobra, o dobra, jest cyk jakiś tutaj typek. Ale boję się, że na lagach to tak się. Dlatego jest dobrze bardzo. Dobra. Ej, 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 typie, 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 typie. Oj, oj, oj. No niestety. Trochę mnie zabił typek. Ogólnie pokażę wam, że jest jeszcze takie do przetestowania. Na hitę to ma, ale widzicie, jak to długo. Jeszcze tak. Wow! Widzicie, jakie to jest ciężkie, bo to spycha ta broń. O, typ już zginął prawie, ja nie mogę. O! Także musimy teraz czekać na kolejną rundę, bo ona zaraz będzie. O, dobra, i spadamy. Dobra, i zaraz będzie lanko. Chodź tu, typie. No typie, gdzie poszłeś? Wow, wow. No niestety nie mówcie, że lubię, bo ja gram w tą grę drugi raz. Przed odcineczkiem tylko ją testowałem.
Ale naprawdę, kozacka gra. Nie można powiedzieć, że jest zła, bo naprawdę dobra jest. Polecam. Jeśli ktoś ma laptopa, to polecam zagrać w grę, która się nazywa Bad Business. To znaczy Bad Business. Strzelanka. Kozacka gra. Naprawdę też mogę polecać gierkę, bo naprawdę jest fajna. Ja niestety nie mogę, bo możecie widzieć w prawym dolnym rogu mam taką pomarańczową kropeczkę, gdzie to jest aplikacja, gdzie nagrywam na telefonie, także mogę grać, ale będę cały czas przegrywał. Jeśli chcecie, żebym to nagrał, to oczywiście możecie napisać w komentarzu. Ale dobra, lecimy dalej. Co by teraz tutaj móc zrobić? O, chmurkę może komuś rzucać, czyli że takie oślepienie. Ojej, dobra. Oj. Chyba muszę zmienić, bo ja tą bronią tak nie za bardzo operuję. Ale jeśli chcecie drugi odcinek z tej serii, to naprawdę ucieszę się. Zostawcie 5 łapek w górę i mogę nagrać kolejny odcineczek z tej serii. Dobra, lecimy dalej. Dobra. Ojej, oślepiony jestem. Ojej. Dobra, typa trzeba strzelić. Dobra. Ojej. Teraz ja kogoś tam idę oślepić. I co typie? Ktoś chce chyba oberwać. Oj. No. Tutaj się pokazuje taka strzałka, to jest jego, no. No. Level wbity. Ja niestety mam słaby level, dlatego tego nie będę dosyć wygrywał z typami. No, ale może jutro nagramy odcineczek z Island, co wy na to? Jeżeli nie wiecie, co to Island, to to jest dawny Skyblock. Ale już Skyblocka nie ma, tylko jest teraz właśnie Islands, a powinno się wymawiać Islands. Islands. Także no bardzo polecam zagrać też w Islands, jak ktoś nie grał. Jutro chyba nagramy właśnie Islands. Zobaczycie, jak u mnie się zmieniło. Jutro pokażę wam, bo była aktualizacja. Wcześniej miałem wam pokazać, jak szybko wykopać Crystallized Gold, ale spoko. Pokażę wam do chyba jutro.
Dlatego bądźcie na bieżąco, zostawcie... Nagram jutro ten odcinek, jeżeli zostawicie 3 łapki w górę. To wtedy nagram ten odcineczek. A jeśli pewnie zastanawiacie się, o co mi chodzi. Najpierw 5 łapek, teraz 3 łapki. Nie, jak zostawicie 5 łapek, to nagram jutro ten Is Islands, a pojutrze nagramy znowu parkour. Także naprawdę zachęcam. Dobra, tutaj ktoś się leje, dlatego chyba przyjdę. Kurde, gdzie są typi? Nie będę się kampił, bo nie będę was przynudzać. Kurde, gdzie ten typo? Jakiś jest? Jeśli wiem, możecie zobaczyć koło mnie jest miliard typów, ale ja na jednego typa to ja nie chcę przychodzić, ja chcę się uczyć od razu na jakichś bitwach. O, na przykład na tej, oj. Ma za mocne już chyba ulepszenie na broni. Mnie pokona. Bo ja mam takie normalne. Trrr. Aha. No, poza wyspę mnie wywaliło. Naprawdę bardzo się cieszę, wiesz. Typiara mnie jakaś poza wyspę wyrzuciła, nie, ja nie mogę. Wow! Uwaga! Wow. Także lecimy dalej tutaj, o. Wow, typie, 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 typie. Wow, wow, trzeba zwiewać. Wow, i zwiewamy typowi. Trrr, trrr, no. Rrr, oj nie. Ale dobra, jest i tak dobrze. Jak widzicie, miałem tylko 2 kile. Także... Uuu, no, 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 no. Wow, typy, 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 typy. Wow, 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 wow. Jest tu jakiś typ? Bracie, 100 typów. Się. Dobra. Rozwalony typ, wyjaśniony, można inaczej powiedzieć. Chodź tutaj, bo chcę 3 kile, typiaro. No nie, nie mam 3 kili, tylko nie to. Wow, wow.
Dobra. Szukamy szybko, szybko, szybko. Gdzie jest typy? Typy, typy, typy. Wow. Łe, nie uda mi się. No nie, nie udało mi się.
To największy ruchomy obiekt stworzony ludzką ręką, a zaprojektował go Ryan.
Dobra. O, lubię tą mapeczkę, dlatego tutaj naprawdę możemy trochę killi zrobić.
Następnie przedstawił pomysłowi koncepcję wizji wielkiego i utopicznego pałaca, który nie ma
Mój rekord to 6 killi. Co? Ja już mam 2 kile? A, bo mi zostało, a ja nie zdałem.
Pomysł stał się rzeczywistością.
Wtedy to nawet
Brawo, brawo.
dobrze. W takim razie, skoro tak zostaje, to...
Wiesz, że tego nie pochwalam, Rose?
Gdzie są typy? Wow! No nie, zostałem wyjaśniony. Myślę, że za chwilę będziemy odcineczek kończyć.
Irlandski ninja swoją wymarzoną, zapełnioną sokiem
Dobra, teraz lecimy jeszcze raz.
Tylko
Mój cel to w tym odcineczku osiągnąć 3 kile. Mam nadzieję, że mi się uda to osiągnięcie zrobić. Te 3 kile.
W rzeczy samej.
Dobra. Kurde. Strzelam sam w siebie.
Luksus, a to nie wszystko wytrzymałość.
Ojej. No i znowu 2 kile zrobiłem i tylko zostałem wyjaśniony, nie? Jak ja takich nie lubię rzeczy.
Coś cię popękało.
To jest takie niefajne. A jeśli ktoś zna tą gierkę, no to może napisać w komentarzu.
Potrafi ją pani wyjaśnić?
Możemy się umówić, nagramy odcinek, jak będzie 5 łapek i możemy razem zagrać.
Co to za jeden ten Todd, nasz pasażer?
Chętnie z widzami zagram. Ale mogę wam przypomnieć mój pomysł, który jest, że ktoś napisze w komentarzu, jak ma swój kanał, i jego zasubuje, a jeden typ mnie też nie zasubował, którego ja mam zasubować i wtedy ja mu dam suba i on mi da suba. Taki sub za sub.
Rękami 15 tysięcy Irlandczyków, solidna jak skała.
Może zadziała, by było mi bardzo przyjemnie, jakby to zadziałało. Ja chętnie mogę dawać suby moim widzom.
Nie muszą nam przypominać. Tommy Ryan, Jack Dawson.
Oczywiście z łapeczką, nie?
Masz coś z tego rysowania?
Ale jest wszystko spoko. Loko. No dobra, no to chyba będę ten odcineczek kończył. Tak, będę już ten odcineczek kończył.
Ani przytulny stół pamięta Adama
No dobra, no to co? No to mogę się z wami tylko powiedzieć. Cześć.